Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam w dzisiejszym odcinku. I ten odcinek jest nagrywany na zapas, ponieważ e, dzisiaj, jak to nagrywam, wyjeżdżam. I jeżeli byliście na live'ach, to wiecie, kiedy to było, kiedy wyjechałem. I dobrze, i dzisiaj e, nagrywamy odcinek z mapek od widzów. I to jest drugi odcinek z mapek, który nagrywam. Nie wiem, czy pierwszy jest na kanale. Pierwsza była mapka Tipo, to jest e, mapka Rekiziego. I dobra, pierwsze to zasady. Mapa dla Max... Jeszcze raz, jeszcze raz. Mapa dla Max dwóch osób, graj na G M dwa, miłej gry, graj na, na pokojowym. Dobra. Ga, e, Game Mode dwa. Troszeczkę źle zrobiłem. Na pokojowym, dobra, pięknie. I, i tak się będą pojawiać te komendy? Spoko. Game Mode jeden, po co mi Game Mode jeden? A ja mam Game Mode dwa? Tak, to jest Game Mode dwa, ale dobra. Dzień. Okej, spoko. Easy. Mam tu sobie wybrać trudność, to ja chcę, kurde, nie dam rady. Nie wiem. Dobra, yy, zacznijmy. I dobra, wiecie co, ja wyłączyłem tutaj oczywiście yy, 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 te powiadomienia z tych command bloków. I dobra, przechodzimy sobie parkura. Na razie, aha, spadłem. To nieźle. Dobra, i przypominam wam, że możecie mi podesłać mapkę. I teraz y, maila wam daję do opisu. Nie wiem, czy wyświetla. Nie, nie wyświetla się, bo jeszcze dzisiaj muszę zmontować. Mam to trzy godziny nagranie, zmontowanie, wrzucenie na YouTube'a. Dobra. A, okej. Troszeczkę za szybko poleciałem. I, i, i. I okej, czyli parkour teraz mamy. Co ja odwaliłem? Ej, dobra ludzie, y, przepraszam was bardzo, jak będę lamił. A ja dzisiaj w ogóle w Minecrafta nie grałem. W ogóle nie jestem rozgrzany. Hop, pięknie. A nie, nie lubię tego skoku, bardzo nie lubię takiego skoku. No ale musiał mi dać. Ej, wiecie co, ja będę sobie robił spawn pointy, ponieważ nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakąś wieczność. Bo ja jeszcze dzisiaj muszę go e, zmontować właśnie. Co może mi troszeczkę zająć i nagrać jeszcze jeden odcinek. No i mam nadzieję, że mi się to uda. I troszeczkę słabo jest to zrobione, bo można zrobić tak, że po prostu jak spadam poniżej, to mnie tutaj tepa. I to by było fajniejsze. I takie bardziej e, profesjonalne. O dobra, przeskoczyłem tutaj. Łatwo tutaj. O nie, ja tutaj spadnę na bank. A jednak nie spadłem. E, tutaj mogłem double jumpem, ale dobra. Nie, i tutaj już robię spawn pointa. E, spawn point. E, ponieważ No i super, dobra. Co to jest? To jest jakiś find the button, co nie? I jak? A tutaj jest mapa zabezpieczona, żeby nie można było wyjść. Bardzo fajnie. I czyżby y, tutaj był przycisk? Nie. Nie tutaj. To gdzie może być przycisk? Tutaj? Hop, hop, hop. Nie, nie ma. Chyba. Y, tutaj przycisk? Też nie ma. Ej, gdzie może być przycisk? Tutaj? Nie, ty też nie ma. Ale on się bawił z tym śniegiem. Ja nie mogę, serio. Dobra. Może tutaj w ogóle być gdzie indziej. E, e. Tam nie widzę, tam się nie dało wykliknąć. Tutaj przejdźmy. Aha, tu nie mogę wskoczyć. Okej. Przechodzimy tutaj. Tutaj jest kolejne miejsce. O, i tam jest przycisk, widzicie? Dobra, kliknąłem. I, i co? I to jest już koniec mapy. Dzięki za przejście mapy. Mam nadzieję, że się spodobała. Okej, mapa spoko, mogła być troszeczkę nawet dłuższa, by było ciekawiej. I co? To było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika, komentarzyk. Mam nadzieję, że ten no, odcinek wam się spodobał. I nie zapominajcie o dzwoneczku. Tak wam chcę jeszcze przypomnieć. I dużo osób, które mnie oglądają, nie subskrybuje kanału, więc wiecie co zrobić. Dobra, ja jeszcze sobie tutaj wezmę Game Moda jedynkę, obejrzę sobie mapę i to było na tyle. Trzymajcie się. Siema.